Darek, przyjechaliśmy w te góry do Ogrodzieńca. Tylko jeden jest minus. My jesteśmy kanałem Wszamiarzy i jestem głodny.
Powiem ci szczerze, że ja też już zgłodniałem, bo tak siedzimy na tym powietrzu. Piwko się pije i by coś człowiek wszamał na ten żołądek, nie?
No właśnie. I teraz kto nam pomoże?
Trzeba czekać na Rafała.
No to czekamy na Rafała, no i z głodu już mnie ssie.
Ale mam to, na co czekaliście. Już nie będziecie głodni.
Chociaż lekkie szamerko!
Darek, trzymaj.
Oj, chuj!
O,
Ja będę dalej głodny. <laughs>
będziesz dalej głodny. Ale mamy drugiego rogalika. Dawid, trzymaj. Ło! Pół.
Też będzie głodny. Ale mam alternatywę.
Jaką?
Patrz, co znalazłem. Mam ogóra.
Ogórek!
Łap.
Lepiej złapać ogórka niż kolegę za szurka.
<laughs>
Na migi dzisiaj zaczniemy, nie?
Dzisiaj dla głuchoniemych.
Darek Tak. A więc nie ma dzisiaj z nami naszej małpki. Niestety ktoś musi pracować, czyli poszedł na popołudnie do pracy. To stwierdziliśmy, że nie będziemy marnować czasu ani nic i po prostu jedziemy jakiegoś głupiego Chińczyka nagrać, nie?
A co dzisiaj mamy? Kurwa, Habiba, na Habib.
A co ty masz z tym kebabem?
No nie wiem, kebab mi znowu po głowie chodzi, nie?
Cały czas kebab, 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 no.
Dzisiaj tego. Halonga.
Halonga. No.
A ja dzisiaj nie chcę sajgonek, ty sajgonki.
Nie wiem, ja chciałbym wieprzowinę w sosie curry zjeść, wiesz?
Ja bym chciał kurczaczka.
Z makaronem, a nie z ryżem.
Ja bym chciał kurczaczka. Białka mi potrzeba.
Na głodny jesteś? Jadłeś coś w ogóle w domu?
Nie, ja dzisiaj tylko zjadłem z rana przed robotą jedną kanapeczkę. I tylko tyle.
Ja też jestem głodny. Ja w robocie wiesz, co dzisiaj odwaliłem? Ja mówię tak, jakie fajne, piękne krokiety, nie? W sklepie. Ja mówię, dobra, wezmę sobie chociaż ze dwa, nie? Wziąłem ze dwa krokiety. A tam pani mi, i Red Bulla jednego, pani mi nawija na kasę, a tam 24 zł.
<laughs> Dwa krokiety.
Ja mówię, no już tak głupio mi powiedzieć, nie, mówię, za co, czy coś tam ten, ale mówię, dobra, zapłaciłem i mówię, wychodzę do najdroższe krokiety, nie?
To tak samo jak poszedłeś po frankfurterki.
Ta, i śniadanie mi wyszło 40 zł. Ja mówię, no ja pierdykam, no proszę pani, no 40 zł za śniadanie mam zapłacić, ja kupię frankfurterki, wodę i nic więcej.
No i w końcu wszamiarz, no to co tam.
Ale no w końcu wszamiarz, czego się nie robi dla was, nie? Dlatego co, idziemy, nie przedłużamy.
I widzimy się za chwileczkę, zobaczymy co tam dobrego. Chinola już dawno nie było w sumie.
No, dokładnie.
W sumie żeśmy chyba jednego tylko jedli, tego tchaja, nie?
Jednego żeśmy jedli.
A nie, jeszcze ty, co sajgonki żeśmy żarli wtedy na tym.
No to ja tylko tego pamiętam.
No nie, Thai Express, no to cośmy robili sobie boksy i tego.
Aha, dobra, tego nawet to nie... Ja tego nawet nie porównuję do chińszczyzny ani <laughs> nic. To tam mnie nawet nie stało, nie?
Dobra, no to co, idziemy i widzimy się za chwileczkę. Zdejmij.
Nie pierdolę.
Jak nie? Zdejmij, bo, albo to chuj nie.
Ja to ulizany jestem.
Kto to powiedział ostatnio, że na dworze nie trzeba ściągać?
No właśnie, no. Ja jestem ulizany, nie byłem u Barbera ani nic, więc...
Także no, ograj no tutaj kamerzysta, co tutaj mamy dobrego. Ja mam kurczaczka w cieście i do tego sajgoneczkę jedną.
Bo jedną już wpierdzieliłeś, przyznaj się.
I nie, <laughs> no dobra, wjebałem jedną.
No.
Głodny byłem. Ale bida straszna, powiem ci szczerze tutaj.
No nie ma jakiejś tego rewelacji, powiem tak szczerze.
Ty, ta twoja wieprzowina to... Pokaż, no daj tam kawałek, bo tak fajnie to...
No i jak zwykle, no.
No cicho.
Nie wiesz co dobre, a bierzesz co innego.
Ale
No taka żelasta widzę właśnie.
to żyje swoim życiem.
Dobra, próbujemy wszystkiego. Najbardziej to mnie tam makaron zaciekawił, bo jest jak ser wygląda, wiecie?
Ej, dobra ta wieprzowina. Dobra, no HA Long jest znany, można powiedzieć, nie? Także... Ale bidnie, powiem ci szczerze. U nas na Sosnowcu ten HA Longu to jest większy wybór.
Większy wybór, no, ale makaron już widzę, że nie jest spoko, bo tamten do tego masz jeszcze groszek, jakieś jajko sadzone jestem w tamtym, a tutaj jest takie tylko makaron sam, nie?
Kurczaczek. Jak to kurczaczek. Ale dobry.
Surówki okej.
Ja tak patrzyłem na ten półmisek, tylko mówię, jak zobaczyłem, że szykuje tam jakiś pani na tym, mówię, co to za półmisek, takie gówno małe, że tak powiem.
Jeszcze aż strzelało, nie?
Ale to jak, to sama surówka. Co to jest? Dobrego.
Sajgonki lepsze były tam. Na centrum Sosnowca, Zagórza. Szczerze mówiąc.
Ale powiem ci, że to jest takie bidne, bo to w sumie bierzesz półmisek i to i co tam jest? Cebula, kapusta pekińska i wieprzowina i koniec. Tak by się jeszcze drugiego nie wziął tego, to bidnie to widzę.
No, właśnie. A tak, to zawsze jak idę do Chińczyka, to biorę wieprzowinę w sosie curry i w ogóle z makaronem. I zawsze chodzę na jedzone, ale tutaj takiej pozycji akurat nie było. Jestem zawiedziony, nie?
Mówię, że tu ogólnie jakaś bida.
Nie no, szczerze dziwne.
Zobaczmy ten ryż, bo też tak dziwnie wyglądał.
Wieprzowina jak przyszła, to jeszcze aż skwierczała na tym półmisku. Ale faktycznie wieprzowina jest okej.
Ten ryż to też taki kleik za bardzo.
Oddaję.
Ja ogólnie lubię. Ała, lubię Chińczyka, ale jadłem lepszego.
Ja też. I to o wiele lepszego. Nie jest drogi po pierwsze ten.
Ja za kolkę, za to, plus do tego jeszcze były dwie sajgonki, zapłaciłem 34 zł.
To ja chyba 36. Za to wszystko, nie? I sos w ogóle nie jest ostry.
Ja też mam niby ostre, a tutaj w ogóle nie ma nic ostrości w tym.
Mm.
Idę zażalenie złożyć zaraz. Rafał tu musi przyjechać i przebrać się za sanepid, bo ten lokal to też w środku wygląda jak wygląda.
No właśnie. <laughs> Jakby nie wiadomo, kiedy w nim sprzątali ostatni raz. Ale powiem ci, że tylko ta wieprzowinka jest okej.
Kurczaczek nie jest zły. Chcesz kulę? Zobaczycie?
Kule w gadule mocy. Szymon, a to jest zwykły kurczak po prostu w środku.
No, kurczak i do tego...
Daj pół chociaż, spróbujemy. I to jest ten sos, który brałeś, też ostry, tak? Niby?
Ta, i w cieście to jest. No to ciasto to też taka... Teraz jak jest polane przez tym... Też bym wolał tak, żeby było sos osobno na tym, a nie polane tak jak ona mi zrobiła. Bo teraz to ciasto się taka guma zrobiła.
No, guma, taka woda ze tego wszystkiego, nie?
To rozwodnione to. A powinno być takie chrupiące.
No właśnie, o to chodzi, że powinno być chrupiące. A to takie...
Ryż ugotowany rano.
Widać, że już to trochę leży tutaj, nie?
No tak.
Ale ludzi mają.
No jakby na to nie patrzę, to praktycznie w każdym Chinolu tak jest, nie?
Ludzie tu nawet przychodzą, wiesz?
No bo niedrogo jest, dlatego.
Pewnie tak, no. W przeciwieństwie do innych.
A gdzie się w ogóle znajdujemy? W Dąbrowie.
Dąbrowie Górniczej, no.
Jaka ulica, to nie wiem.
To w ogóle ponoć Dąbrowa ma najmniejsze centrum Sosnowca. <laughs> W ogóle Dąbrowa ma najmniejsze centrum swoje, nie? Że tu praktycznie nic nie ma. Nie wiem, co mi się uwaliło z tym centrum Sosnowca cały czas.
Nemo mają.
Nemo mają, no.
Dość, że ten sos nie jest ostry, to się tak polała tylko po tym, zamiast po tym ryżu polać.
Tłuszczu jest bardzo dużo i wyczułam coś takiego ala słodkie to,
Ale ta cebulka tam powinna być taka trochę przyrumieniona, a nie? Ona jest tak jakby na świeżo pokrojona. Najwięcej do tej kapusty pekińskiej.
ala to cytrynowe. Jakieś takie nutki tego smaku.
Ja jestem ciekaw, jak to jest w tych Chińczykach. Czy oni sami te, na przykład te sajgonki robią na miejscu, czy do nich przychodzi gotowe już i tylko...
O, nie mam zielonego pojęcia, stary. My nie znamy kuchni od środka, tylko znamy ją od zewnątrz. <laughs> Tylko przychodzimy, zamawiamy to, co chcemy jeść i to jemy. Jakbyśmy chcieli, to byśmy się musieli zapytać i dowiedzieć się od A do Z, czy oni to wszystko robią, czy co, czy wszystko im przyjeżdża gotowe.
Pewnie...
Frytki na pewno Rafał by się zawiódł, bo mają gotowe, nie wiem skąd. Oj, taką wielką pakę, nie?
Z wody.
Z wody, no.
Z wody. <laughs>
A coś takiego, no. A.
Szczerze powiedziawszy, dupy nie urywa, no.
No nie. Polejemy troszkę sosiku. A, troszkę. I się ulało i cały poszedł.
Kamerzysta, bo ty to żeś szukał tego lokalu. Jaką miało tą ocenę?
No właśnie.
4 i 4.
4,4? To niby najlepsza tutaj na Dąbrowie?
Tak, no. To tylko jeszcze jest jedno oprócz tego. To ten był najlepszy.
Ta była najlepsza, tak?
Mhm.
To może ocena jest...
W ogóle było coś jeszcze z Chińczyka tutaj?
Jeden jeszcze, ale miał gorsze punkty.
Aha. Nie no, powiem tak szczerze.
To może ocena jest ze względu na to, że jest tanio.
No właśnie, no. Ale nie ma jakiejś tragedii, no.
To jest takie... W sam raz, na szybko po robocie, żeby sobie coś zjeść, coś ciepłego i tyle, żeby w domu nie gotować.
Ale jak patrząc na lokal z zewnątrz i w ogóle i jak weszliśmy do środka, to szczerze tak nie zachwycało to wszystko. Myślałem, że to jak dostaniemy taką padlinę, że naprawdę no, nie będziemy chcieli nawet tego zeżreć.
No nie.
A to jest nawet takie przyzwoite i to smak ma jakiś. A nie jest wszystko jałowe albo po prostu bez smaku.
Tylko no u mnie przez ten sos jest rozwodnione. Będziecie chcieli,
Ale kurczaczki, pamiętaj, że świeżutkie dostałeś. Od razu z tego.
byście mieli sobie brać kurczaczka, to sosik osobno sobie wziąć tam do półmiska, tak jak ty masz, nie?
Podpiekany. Mhm. Ja miałem osobno, ale wyrypałem sobie wszystko na jeden, nie? Ogólnie jest to zjadliwe, no. Jakbym miał przyjechać, zjeść to na szybko, żeby dalej gdzieś zmykać, to jest okej.
A i lepsze to niż kebab chyba. Nie, w sumie nie. Nie.
Burger, o, to bym się zgodził. Kebab i tak zawsze wygrywa, nie?
Lepsze to niż pizza.
Pizza? W zależności gdzie.
No dobra. <laughs> W sumie burgery, no to no jedyny najlepszy, który się zamknął, no to był jak dla mnie w tym, nie? Zakręconym.
Dokładnie, no.
Tak to to. Nawet Buckets, no Buckets też nie był zły, ale
Musimy znaleźć jakiegoś porządnego burgera.
tutaj u nas w okolicy to nie ma takiego, żeby zjeść takiego porządnego, dobrego burgera, dużego.
Gdzieś poszukamy.
Widzowie nam pomogą poszukać.
O! Jeśli zostaliście do tego momentu, napiszcie, jeśli znacie gdzieś w obrębie, nie wiem, Śląska całego czy coś.
Śląska.
Dobre burgerki, ale takie naprawdę dobre, żebyśmy mogli pojechać i zrobić odcinek dla was, nie?
Wiem jeszcze jakiś, znaczy no zaspoileruję może, jaki odcinek bym mogli jeszcze zrobić.
2,5 kilo kebaba.
Z Radzionkowa?
No. Ja się go nie boję. Ja go zjem. <laughs> Patrz, tam 2,5 kilo kebaba i bez problemu to zjadłem. Tutaj żeśmy mieli 7 kilo jedzenia na 4 osoby i żeśmy nie dali rady.
No, to też było dziwne. A naprawdę jadłem ile mogłem. Tylko że jak już jedzenie w gardle stawało, to tłuste to troszkę strasznie.
Przez tego kurczaka, bo ten kurczak też zasuszał. No i co, no. Co tu więcej powiedzieć o Chińczyku?
Dokończymy sobie na spokojnie. Zjemy. I całe podsumowanie wam zaraz nagramy. Nie mlaskaj, bo cię strzelę.
Czekaj, bo wszędzie ryż powchodził.
<laughs> Ale jestem upierdolony jak stół Stefanu.
Go, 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 Power Ranger.
<laughs> Dobra.
Jak co jesteś?
Jak stół Stefanu.
A czemu nie z Polsatu?
Bo tylko tam Hugo wracał.
Hugo wraca do Polsatu. Dobra, no smakowało ci?
Było to nawet zjadliwe, nie powiem, że nie.
Tak na szybkęsa, żeby zjeść, zamiast w domu gotować obiad, przyjść coś tak na szybkęsa, zjeść coś ciepłego, to jest akurat, nie?
Nie było jakiejś tragedii. Tak, dokładnie, ja też mogę zgorzyć.
Ale jadłeś lepszego Chińczyka.
No i to bardzo, no. Bardzo, bardzo.
Ale biorąc pod uwagę, że no, zły nie był, bo nie był, chociaż no to rozwodnione i wszystko, ale co chwilę tam ludzie przychodzą, bardzo dużo ludzi tam przychodzi.
No.
I to tak jak to kamerzysta powiedział, 4,4 to najlepsza ocena była, nie?
Także jak chcecie, nie chce wam się robić obiadu w domu ani nic, to przyjedźcie, spróbujcie sobie. Coś przekąsicie, więc...
A ile dajesz na 10?
No takie średnie 5 na 10, no bym mu dał, no.
No ja też tak właśnie myślałem, piąteczkę, no max, szósteczkę mogę dać, chociaż ten sosik, no kurde, szkoda, że on nie był ostry, kurde.
<laughs>
No wszędzie jak gdzieś bierzesz ostrego w tych chinolach, to jest ostry, nie?
Nie było ostre, no. To chociaż coś czuć, no.
A tutaj nie.
A to nie.
No to co, widzimy się niestety w następnym odcineczku, niestety, albo stety, jak tam chcecie.
No właśnie.
I zapraszamy oczywiście na TikToka, na Instagramka, jak to by Rafał powiedział, tu, o, tu se wjeżdża Tipply.
Facebooka i na Tipply. Tak, <laughs> tylko nie walnij mi liścia, nie?
Tipply!
<laughs> Dobra.
A płaciłeś złotówkę?
Ja? Ja na nasz kanał mam wpłacać?
No nie?
Ja próbuję z niego zarabiać.
Kamerzysta nawet nie płacił, chociaż jeszcze pensji nie dostaje.
<laughs>
<laughs>
No. Jak zaczniesz kanał zarabiać, to wtedy każdy będzie mieć pensję.
Tak jest. Dobra, widzimy się w następnym odcineczku.
<laughs> Dobra.